Cześć, jestem Kapral i witam was, moi drodzy, w kolejnym filmie na moim kanale. Witam was już w ostatnim filmie w tym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. No bo jak wiecie, już zaraz mamy nowy rok, także trzeba szybko zrobić takie podsumowanie tego, jak to właśnie wyglądało w tym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. No mogę wam od razu powiedzieć, że był to, wiadomo, no najlepszy rok na moim kanale, e, no praktycznie pod każdym względem bym powiedział. Chociaż dobra, może tam by się coś... Może pod względem live'ów nie był to najlepszy, o tak, może wam powiem na początku. Później to sobie dokładnie, e, przeanalizujemy, także pamiętajcie, widzowie, o łapce w górze. No i jak możecie, to strzelcie suba. No bo w ogóle ja się zastanawiam, czy uda nam się wbić te pięć tysięcy do końca tego roku, e, do końca właśnie dzisiejszego dnia. Jak ja to nagrywam, to mamy dwunastą, także no pytanie, czy wieczorem nam to się uda, czy nie, no zobaczymy. Także jak możecie, to subskrybujcie, bo wiem, że dużo osób z was ogląda ten kanał, a nie subskrybuje. E, także zróbcie to koniecznie w tym momencie, a teraz już tutaj przechodzimy, moi drodzy, do omówienia, e, tego wszystkiego. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku twoje filmy uzyskały pięćset sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt wyświetleń, więc można powiedzieć, że pół miliona, moi drodzy, naprawdę to jest mega dobry wynik. E, możemy sobie to porównać do ostatniego roku. E, zobaczmy, jak to wyglądało w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. No widzimy, że tutaj jest ogromna, a to ogromna różnica. Jeżeli chodzi o czas oglądania, to mamy tutaj sześć przecinek cztery tysiące, e, właśnie tutaj godzin, także wam powiem, że tutaj też mamy o sto osiemdziesiąt jeden procent więcej niż właśnie w, e, poprzednim roku. No tutaj w-, widzicie, że mieliśmy tylko dwa przecinek trzy, a teraz właśnie mamy sześć przecinek cztery. Także to też jest naprawdę tutaj ogromna różnica. E, czyli co, no tutaj wyświetlenia większe, godziny większe, no i oczywiście suby większe, moi drodzy, plus trzy tysiące, a w poprzednim roku mieliśmy tylko, moi drodzy, czterysta osiemdziesiąt dziewięć, y, subów. Naprawdę, kurde, nie wiem, że aż tak słaby był tamten rok, tak teraz patrząc na ten. E, no naprawdę wam powiem, że, e, no naprawdę słabo to wyglądało, a teraz widać tutaj ogromną, e, różnicę. Ale moi drodzy, przyjrzyjmy się bardziej może tym subom. Dajmy tutaj sobie wyświetl liczbę w czasie rzeczywistym i dajmy sobie tutaj, e, o czekajcie, damy sobie dwa tysiące dwudziesty drugi. No i tutaj mamy dokładnie pokazany cały wykres, jak to wyglądało od, moi drodzy, z samego początku, czyli od pierwszego stycznia. E, zobaczcie, pierwszego stycznia miałem dwa tysiące siedemnaście subów. E, no i generalnie w tym czasie, na samym początku, no nie miałem za bardzo, wam powiem, że pomysłu na ten kanał, w sensie też chciałem zmienić content, jakby wiecie, szukałem też innych gier ogólnie, e, do nagrywania i to był taki naprawdę ciężki moment, bo też chciałem jakby zacząć nagrywać coś innego, ale też nie było co nagrywać innego i, i właśnie, e, to był taki największy problem, że tutaj tak naprawdę Stałem cały czas w miejscu, no ale postanowiłem, że dam szansę temu B S-owi. Wychodził nowy karnet, więc pomyślałem, że tutaj razem z O P Brawl Stars zrobimy konkurs właśnie pierwszego maja, gdzie jak sami widzicie ten wykres tutaj poleciał nieźle do góry, bo tutaj wbiłem gdzieś aż pięćset subów na przestrzeni paru dni, także naprawdę był to mega dobry wynik. No później znowu był taki ciężki czas, później mamy kolejny drugi konkurs, no który już tutaj tak nie wypalił za bardzo, w sensie też myślę, że spoko wyszedł, ale już tutaj widzicie, że przyrost subów miałem zdecydowanie mniejszy. No i teraz, moi drodzy, wchodzimy w tak naprawdę najlepszy czas w historii mojego kanału. Wszystko zaczęło się od tego, kiedy właśnie w pewnym momencie na moim live'ie wbił jeden ze stałych widzów, pan Marcin, którego bardzo pozdrawiam, i on mi zaproponował, żebym nagrał film, w sensie, żebym dokładniej nagrał film, że czytam imiona zadymiarzy od tyłu. No bo kiedyś właśnie parę lat temu taki film nagrywałem i ja w sumie pomyślałem, że fajnie by było to zrobić, tylko w takiej odświeżonej wersji w innym formacie, czyli w formacie shorts, który teraz jest bardzo, wiadomo, popularny na YouTubie, i postanowiłem, że to zrobię. No i któregoś dnia tutaj, już nie pamiętam, który to był dzień, ale gdzieś tutaj tego shortsa nagrałem i jak sami widzicie tutaj wykres również zaczął lecieć dosyć mocno do góry. I od tego wszystkiego to się zaczęło, że zacząłem robić te shortsy nawet codziennie i tutaj naprawdę te przyrosty były coraz większe. Jak sami widzicie, naprawdę były one mega potężne, aż tutaj, no tak naprawdę się już nie zatrzymywałem. Tutaj oczywiście nie było tak, że wykres nagle leci w dół. Cały czas, moi drodzy, leci tutaj to w górę, w górę i tak coraz bardziej. Kiedy się, moi drodzy, zaczął grudzień, to już w ogóle wam powiem, że tak to wypaliło. Tutaj widzicie, że naprawdę ogromne przyrosty. Nawet momentami gdzieś potrafiłem w jeden dzień ponad sto subów wbić. Także naprawdę wam powiem, że to był no tutaj potężny okres. Mamy tutaj cztery tysiące, czekajcie, nie, cztery tysiące tu gdzieś mieliśmy piątego grudnia. No i dzisiaj mamy trzydziesty pierwszy i mamy no prawie pięć tysięcy, także można powiedzieć, że w jeden miesiąc, moi drodzy, tysiąc subów. Naprawdę no mega, mega dobry wynik. No i teraz też dzięki tymi, dzięki generalnie tym shortsom mój kanał też tak się trochę ożywił, że ogólnie jakoś też filmy robią większe wyświetlenia, też to wiadomo ma wpływ na to, że jest dużo nowych widzów ze shortsów, ale naprawdę jakoś teraz mam takie też większe motywacje, żeby tutaj robić dla was te wszystkie materiały. Także naprawdę fajnie, fajnie, że to tak właśnie się potoczyło z tymi shortsami, bo teraz dzięki temu mogę naprawdę tutaj e, zacząć fajnie się rozwijać, fajnie się rozwijać i też nie tylko poprzez te shortsy, ale też właśnie robiąc e, filmy, e, czy to właśnie w formacie takich zwykłych e, tutaj materiałów, e, bo na pewno teraz w tym roku będę chciał właśnie też wrzucać dużo takich zwykłych filmów, no i też e, właśnie powrócić z regularnymi live'ami. Jeszcze, moi drodzy, mamy twoje najlepsze treści w tym okresie, mamy tutaj, moi drodzy, najlepsze shortsy i widzimy, że film z Akinatora zrobił najwięcej, bo osiemdziesiąt pięć tysięcy. Zakładam, że w nowym roku będzie tak miało ze sto tysięcy, ale to oczywiście jeszcze zobaczymy. No i dobra, moi drodzy, także tutaj już w sumie przechodzimy dalej do zakładki treść. I teraz właśnie przejdziemy do tych live'ów, gdyż mamy tutaj transmisję na żywo. Jeżeli chodzi o wyświetlenia, to i tak w sumie mamy więcej niż e, porównując do no, poprzedniego roku, który nie był za bardzo udany. Tutaj mamy o pięćdziesiąt osiem procent więcej, już mamy siedemnaście tysięcy pięćset trzydzieści osiem. E, wyświetlenia miniatur to mamy tutaj sto osiemdziesiąt tysięcy. E, ok, współczynnik klikalności to mamy cztery przecinek siedem procent i średni czas oglądania to mamy pięć minut i dwadzieścia sześć sekund. E, ok, więc tak to właśnie, moi drodzy, tutaj wygląda. E, lecimy sobie tutaj na sam dół. Jak widzowie znajdują twoje transmisje na żywo. E, o, tutaj widzimy, że w proponowanych filmach macie najwięcej, bo trzydzieści procent. Jeżeli chodzi o liczbę widzów, to tutaj największa liczba widzów czterdzieści cztery, średnia tutaj ilość to tylko osiem widzów na live'a, także naprawdę dosyć wam powiem, że no średnio, średnio to wygląda. Mam nadzieję, że ten rok będzie lepszy pod tym względem. No i co tutaj? Lecimy sobie, moi drodzy, dalej. Mamy, moi drodzy, tutaj jeszcze shortsy, no tutaj nie ma co mówić, totalnie zdominowały ten rok, jeżeli chodzi o mój kanał. Więc tutaj tylko macie jeszcze potwierdzenie, że one totalnie rządzą też na YouTubie. Ale myślę, że też jednak ten mój pomysł na te filmy, na ten content z tymi quizami, no był po prostu genialny. Był po prostu genialny i widać tego efekty, że no, że to wypaliło i że naprawdę fajnie można właśnie się teraz rozwinąć poprzez takie ciekawe shortsy. I co, moi drodzy, mamy tutaj jeszcze filmy. O właśnie, zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o same filmy. Jeżeli chodzi o wyświetlenia, no, no to tu również mamy... Aha, na podobnym poziomie, okej. Mamy trzydzieści cztery tysiące sto pięćdziesiąt dziewięć, czyli jednak jeżeli chodzi o filmy, to tutaj było podobnie. Damy sobie na dwa tysiące dwudziesty pierwszy i zobaczmy. No faktycznie podobnie, bo tu mamy trzydzieści trzy przecinek dwa, a tu, moi drodzy, mamy trzydzieści cztery przecinek dwa, także naprawdę różnica niewielka. Trochę mnie to zdziwiło, myślałem, że tutaj też będzie większa różnica. Średni czas oglądania minuta i trzydzieści pięć sekund, więc też jakoś nie najlepiej, a zobaczmy, jak to było w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, też podobnie, bo mamy tylko minutę i trzydzieści sekund. Czyli jeżeli chodzi o filmy, to praktycznie nie ma za bardzo różnicy, jeżeli chodzi o poprzedni rok, a ten.
E, najpopularniejsze to oczywiście mamy tutaj konkursy. E, no i też właśnie ten ze Stumble Guysów, gdzie kupiłem pakiet. E, też tutaj naprawdę się fajnie wybił, tak samo gdzie testowałem nowy update. Także naprawdę wam powiem, że mega fajnie e, niektóre filmy się tutaj e, poprzyjmowały. Dobra, moi drodzy. I co my tutaj mamy więcej? E, Okej, no tu mamy takie ogólne też e, podsumowanie. No subów wiadomo, że najwięcej wbiliśmy właśnie poprzez shortsy. Źródła wizyt też mamy shortsy. E, typowa li- liczba wyświetleń shortsy tutaj mamy największe, wiadomo. Wszystko mamy tutaj na shortsy, moi drodzy. E, dobra. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy posty. trzynaście tysięcy, o kurde, tego się nie spodziewałem, że aż tyle będzie. E, plus pięć subów z jakby samych postów, także to jest w ogóle ciekawe, moi drodzy. E, sześćset osiemdziesiąt sześć lajków. E, Okej. No tutaj też, moi drodzy, z wyników konkursów się nabiły te wyświetlenia, bo robiliśmy tak, że e, właśnie zwycięzców konkursów dajemy na kartę e, na właśnie społeczności, żeby też jakoś pobudzić właśnie tą zakładkę. E, I widzicie, że to właśnie też miało takie plusy w postaci tych wyświetleń teraz, kiedy to e, się podsumowuje. E, no tak to właśnie wygląda, okej. Aha, bo tu w ogóle mamy to jeszcze na ankiety podzielone. Najwięcej, moi drodzy, sto trzydzieści dziewięć głosów. Czy chcecie Stumble Guys na kanale? Jeżeli chodzi tutaj o zwykłe teksty, to mamy czterdzieści dwa tysiące. E, znaczy czterdzieści dwa lajki, oj, teraz mnie mocno odkleiło. E, I jeżeli chodzi o filmy, czyli po prostu takie zwykłe udostępnienia, bo czasami tak robiłem, że kiedy właśnie YouTube nie wysyłał powiadomień, to właśnie publikowałem, e, udostępniałem właśnie na tą kartę społeczność e, niektóre filmy. Przechodzimy do zakładki odbiorcy, gdzie tutaj mamy to podzielone na powracających widzów oraz nowych widzów. E, no oczywiście powracających widzów mamy e, mniej niż nowych widzów, ale również ich jakaś część jest, także na-, naprawdę cieszę się, że jakaś tam dana grupa osób właśnie powróciła. E, też dzięki tym shortsom, ale nie tylko, bo też były live'y czy filmy, gdzie właśnie ci widzowie, e, powracali, także, e, bardzo się z tego powodu, e, cieszę. E, Okej, tutaj się w ogóle coś tutaj zbugowało, ale dobra. Fajnie mam tutaj pokazane, że mogę zobaczyć, o której godzinie, w jaki dzień najczęściej oglądacie YouTube'a i trzeba się zacząć do tego dostosowywać z live'ami, filmami i tak dalej. E, co my tutaj, moi drodzy, mamy? Mamy tutaj główne regiony, no to oczywiście Polska dziewięćdziesiąt cztery procent, ale widzimy, że również mamy tutaj Niemcy. E, nawet <laughs> wiem, przez kogo mamy te Niemcy. Mamy tutaj również Holandię oraz Norwegię nawet. Okej. Em, teraz, moi drodzy, mamy tutaj powiadomienia. Subskrybenci, którzy włączyli wszystkie powiadomienia swojego kanału, trzydzieści trzy przecinek cztery procent.
No i subskrybenci, którzy włączyli wszystkie powiadomienia z twojego kanału oraz powiadomienia z YouTube'a mamy szesnaście procent. I właśnie to, o czym mówiłem na samym początku filmu. Widzowie bez subskrypcji siedemdziesiąt cztery przecinek dwa procent. Moi drodzy, koniecznie zostawcie suba, naprawdę. Jeżeli mnie oglądacie, to walicie tego suba, e, bo was to naprawdę nic nie kosztuje. A mnie to może naprawdę mega zmotywować, szczególnie, że teraz naprawdę te przyrosty są mega duże i po prostu aż chce się tutaj coś dla was robić, także, e, no naprawdę fajnie by było, jakbyśmy te pięć tysięcy wbili jeszcze do końca dzisiejszego dnia, żeby tak fajnie podsumować ten rok właśnie liczbą pięciu tysięcy subów. E, no subskrybenci to mamy tylko dwadzieścia pięć przecinek osiem procent, także naprawdę jestem w szoku, że tutaj, e, aż tak dużo widzów, którzy nie subskrybują mojego kanału, e, właśnie oglądają moje filmy. E, jeżeli chodzi o płeć, no to mamy tutaj siedemdziesiąt procent mężczyzn, no i moi drodzy, prawie trzydzieści procent, e, kobiet, także tak to właśnie, e, tutaj wygląda na moim kanale. No i dobra, moi drodzy, także ja już wam dziękuję za oglądanie tego materiału, dziękuję wam za ten rok, za to, że byliście, że oglądaliście moje materiały. Mam nadzieję, że następny rok będzie jeszcze lepszy. No i wam również życzę wszystkiego najlepszego na nowy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Ja się z wami żegnam, no i do usłyszenia w nowym roku. Cześć!